Cześć, dzisiaj przygotowałem dla Was zagadnienie techniczne. Zagadnienie techniczne opierające się na strefach temperatur, czyli strefie pośredniej i bezpośredniej, tak jak to nazwała marka Weber, która to najbardziej rozpopularyzowała w kuchni takiej bardziej domowej, w Waszych ogródkach, jeżeli wierzyć internetowi. O co chodzi w tym zagadnieniu? Chodzi o to, abyśmy na grillu mieli przygotowane miejsce, gdzie temperatura jest znacznie wyższa oraz miejsce, gdzie temperatura będzie niższa. W tej wyższej temperaturze będziemy mogli spokojnie spiec sobie mięso czy jakieś inne rzeczy, które tego wymagają, ewentualnie wstawić tam jakieś naczynie typu wok. Natomiast w tej strefie niższej temperatury możemy sobie to mięso czy cokolwiek innego już powoli, spokojnie dalej dopiekać, żeby zachowało swoją soczystość, żeby się nie spaliło, ale zrobiło w środku. Korzystanie ze stref temperatur pozwala na fajne spieczenie tego, co grillujemy, a potem na spokojnie na doprowadzenie do odpowiedniej temperatury. I teraz jak to ustawić? Na grillach, które mają y, kilka potencjometrów, kilka palników, jest to y, bardzo proste, bo w zależności od tego, jak dużą chcemy mieć tą strefę wysokiej temperatury, tyle palników sobie odpalamy na większą moc i jeden sobie zostawiamy na niższą. Im większy jest ten grill, tym bardziej możemy sobie jakoś to tam rozdzielać. Tutaj w grillach Webera często jest Sear Station, czyli taki dodatkowy palnik, który właśnie w tej strefie, gdzie chcemy mieć wyższą temperaturę, pozwala jeszcze to dopalić. I tutaj jakby jest to w ten sposób zorientowane, że dotąd będziemy sobie robić tą strefę wysokiej temperatury, gdzie odpalimy te palniki na maks, a ten odpalimy na minimum, żeby tutaj sobie coś delikatnie dopiekać. Podobne zagadnienie możemy uzyskać w grillu węglowym, gdzie zlokalizujemy sobie w jakimś tam fragmencie pod rusztem brykiet i nad tym będzie ta temperatura wyższa, ta strefa bezpośrednia, a z boku czy dookoła, to już w zależności od tego, jak zlokalizujemy sobie te, te brykiety, będzie temperatura niższa. Inaczej jeszcze troszkę sytuacja wygląda z grillami ceramicznymi, gdzie zasada działania jest troszkę inna, bo one też pieką oddając ciepło z, z, z tej ceramiki. One się muszą wygrzać i wtedy one dopiero naprawdę fajnie zaczynają pracować. Natomiast y, wielu producentów po prostu dodaje od razu w komplecie tak zwane deflektory, czyli takie kamienie odbijające tą temperaturę, jakby blokujące, dzięki czemu jak położymy sobie taki, taki deflektor, taką, taki stoper, nazwijmy to, to już tutaj bezpośrednio nad nim nie idzie ta temperatura taka duża, natomiast ta temperatura wydobywa się dookoła.
No i teraz tak, ustawianie takich stref temperatur nie do końca ma sens w grillach, które nie są zamknięte, bo to ciepło po prostu ucieka. Oczywiście w jakiś możemy sobie tam zostawić troszkę miejsca bez tego żaru, żeby sobie odsunąć to jedzenie, natomiast to nie będzie tak w stu procentach pieczone, tak jak na grillach zamkniętych. Wbrew pozorom nie jest to trudne. Stosowanie tych dwóch zagadnień, czyli temperatury pośredniej i bezpośredniej, jest bardzo proste, bardzo przydatne. Zachęcam Was, żebyście spróbowali i na pewno Wasze dania wyjdą na wyższy poziom. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Koniecznie subskrybujcie i do zobaczenia.